Cześć, dzisiaj kolejny odcinek z serii Zrób to sam, zrób to w domu, zorganizuj waszym zwierzakom czas i sobie również, kreatywnie, fajnie. Jaką dziś mam zabawkę? Dzisiaj mam dla Was taką torbę, torbę przysmaków do zawieszenia, jak najbardziej ze sznureczkiem, naturalnym, jutowym, z karabinczykiem lub bez. Jak takie coś przygotować? Pewnie wielu z Was posiada w domu torebki. Torebki papierowe, coś w rodzaju woreczka śniadaniowego. Na co zwrócić uwagę, wybierając woreczek? Rozmiar i kształt jest zupełnie nieistotny, nada się wszystko. Zwróćcie uwagę na to, żeby to nie było pokryte jakimś impregnatem, błyszczące, żeby to nie było woskowane, żeby to był jak najprostszy, jak najzwyklejszy, taki osobny, zwyczajny woreczek. Jak sprawić, żeby taki zwykły, byle jaki woreczek stał się świetną zabawką dla naszego zwierzaka? Do tego najbardziej i najfajniej przyda Wam się dziurkacz. I co robimy? Taki woreczek dziurkujemy w kilku miejscach. Ale nie obawiajcie się, jeżeli nie macie dziurkacza, nic straconego, co wtedy robimy? Możemy zagiąć taką torebkę, wziąć zwykłe nożyczki i wycinać na przykład trójkąty lub cokolwiek macie ochotę. Powstaną Wam otwory, im więcej otworów, tym lepiej, ale też nie warto przesadzać, ważne, żeby zwierzak miał też coś do roboty. I po wycinaniu takich otworów powstanie Wam taka ażurowa lekko torebeczka. Do takiej torebeczki wsypujemy to, co Wasze zwierzaki lubią najbardziej. Suszone, najlepiej suszone, przyznam, że mokre się nie sprawdzi, woreczek się zamoczy, sam się porozrywa. Suszone zioła, suszone siano, warzywa, owoce, korzenie, jak najbardziej gałązki. Wypełniamy po brzegi. Na koniec związujemy jutowym sznureczkiem, tak jak tu widzicie. Podczepiamy karabinczyk lub nie, w zależności czy takim dysponujecie, i podwieszamy na górze klatki, na boku klatki, tam gdzie wasze zwierzaki będą się lepiej bawić. Podczepiony na górze klatki będzie bardziej latać, będzie utrudnione zjadanie, więcej zabawy, więcej ruchu. Wasza decyzja, co z tym zrobicie. Natomiast w ten sposób możecie zrobić taką fajną, zdecydowanie zabawkę. Jeżeli nie macie tych produktów, a macie ochotę nabyć, na koniec podeślę Wam linki, gdzie możecie poszczególne rzeczy bezpieczne i skuteczne nabyć i jak możecie działać, organizować Waszym zwierzątkom czas. Przy czym od razu ostrzegę, jest to zabawka jednorazowa, dosyć szybko zużywana, bo zwierzaki to po prostu uwielbiają. Torebkę rozedrą na drobne kawałki, przysmaki wyjedzą. W przypadku moich zwierząt znacznie chętniej niż z miski. Przyjemnie się taki produkt wykonuje, a jeszcze przyjemniej patrzy, jak zwierzaki wyjadają. Także jak zrobicie, pochwalcie się, jak Wam to wyszło i co z tego zostało po zużyciu, ile to trwało, zanim zwierzaki sobie z tym poradziły, z taką piniatą.